Witam. Dzisiaj sobie spróbujemy założyć pokrowiec na samochód kupiony w Action. 80 ma dokładnie 4,40 metra. Tu widzimy, że to jest rozmiar L i takie są wymiary. All season. Zobaczymy, czy ogólnie będzie dobre. Musimy to jakoś otworzyć. Tu jest otwarcie, więc ja pozwolę to sobie otworzyć i zaraz się widzimy. No i zobaczmy, jak to wygląda. O, to jest pokaźny pakunek. O, mamy taki pokrowczyk na to. Zobaczymy, jak to zrobić, żeby poluzować. Musimy najprościej chyba rozwiązać to. Dobra. Sami widzicie, mamy pokrowczyk. Mamy pokrowczyk na pokrowczyk, którym jest pokrowczyk. Zobaczymy, jak będziemy to składali. Tak zrobimy. A mamy już obciągnięte. Teraz tu musimy obciągnąć.
Antenka nam przeszkadza. Się nie chowa się. Musimy ostrożnie, żeby jej nie uszkodzić. No i sami zobaczcie. To tak powinno być. No i w miarę to wygląda. No tutaj antenkę mam, nie? Jej się nie da schować się. No ale pokrywa cały samochód. Ogólnie mógłby nawet większy samochód pokryć. Zobaczcie, jak to ładnie to pokrywa. I samochodzik jest pod blandeką, pod pokrowczykiem. Tu jak widzieliście, mamy fajny pokrowiec na pokrowiec. Taki woreczek. Tu można fajnie schować. A kupiłem to w Action za niecałe 70 zł. Uważam, że jest ok. Nawet autko, no jeszcze większe troszkę by się uciągnęło. Nie wiem, czy by na Volvo pasowało. Może kiedyś spróbuję i dopnę w komentarzu to. Jak sądzicie, opłaca się taki pokrowczyk za niecałe 7 dyszek? No właśnie. Ja uważam, że tak. I to by było na tyle. Pozdrawiam.